Rok 2015 był rokiem bardzo udanym dla powiatu gorzowskiego. Udało nam się zrealizować wszystkie zamierzone cele, w tym nasz główny, spłatę wszystkich pracowników byłego szpitala w Kostrzynie nad Odrą.
Był to największy problem starostwa przez ostatnie 7 lat. W tym czasie ponad 350 pracowników zlikwidowanej placówki wielokrotnie urządzało pikiety i protesty. W połowie 2015 roku dzięki ministerialnej pożyczce udało się im wypłacić zaległe pensje wraz z odsetkami, w sumie prawie 7 milionów złotych.
Pracownicy otrzymali należne im pieniądze, spłaciliśmy również wierzycieli. Zaciągniętą pożyczkę z Ministerstwa Finansów udało się też w części zwrócić, dlatego budżet starostwa jest zbilansowany i wszystkie plany inwestycyjne będą zrealizowane.
W powiecie gorzowskim nie zapomina się o ludziach, którzy potrzebują pomocy. W Kamieniu Wielkim trwa budowa Zakładu Aktywności Zawodowej dla Niepełnosprawnych. Będzie to pierwszy tego typu obiekt na północy województwa lubuskiego. Pracę, która będzie także formą rehabilitacji, znajdzie tam 30 osób.
Będzie to pralnia biologiczna z barierą higieniczną. Będzie to bardziej oparte na programie, takim indywidualnym planie integracji dla tej osoby niepełnosprawnej.
W ubiegłym roku rozbudowano domy pomocy społecznej. W Santoku otwarto Centrum Integracji Społecznej. Na pomoc w zdobyciu nowego zawodu i powrót na rynek pracy może tam liczyć 30 długotrwale bezrobotnych. Podobne centrum ruszy w tym roku w Kłodawie.
Bardzo sobie cenię współpracę ze starostwem powiatowym. Bardzo dobra współpraca, owocuje ona dobrymi inwestycjami na rzecz naszych mieszkańców. W tym roku mam nadzieję, że zaistnieje Centrum Integracji Społecznej. Jest to tak naprawdę odzwierciedlenie naszej wspólnej pracy na rzecz naszych mieszkańców.
Planów związanych z rozbudową placówek dla osób potrzebujących pomocy jest znacznie więcej.
Chcemy wspierać te podmioty po to, aby mieszkańcy mieli szansę do tego, aby wyjść z trudnej sytuacji dla nich. To jest szansa dla mieszkańców, a mieszkańcy tworzą samorządy.
Powiatowe inwestycje to także drogi. W 2015 roku przebudowano odcinek drogi powiatowej z Witnicy do Sosen. Kierowcy czekali na to od dawna. W ubiegłym roku wyremontowano ulicę Wojcieszycką w Kłodawie, a także dojazdówkę do gruntów rolnych w Jenińcu, Krzyszczynie i Gostkowicach.
W tym roku zamierzamy przebudować trzy drogi powiatowe na terenie miejscowości Lubiszyn o łącznej długości 2,6 km. Zamierzamy również przebudować odcinek drogi powiatowej w miejscowości Krasowiec, to jest około 1,7 km. W planach mamy składanie wniosków na drogi powiatowe Kłodawa-Lipy, Wysoka Ściechów oraz Czechów Janczewo.
W 2015 roku powiat rozwiązał problem kolejek w Wydziale Komunikacji Starostwa Powiatowego. Dzięki wprowadzeniu elektronicznego systemu kolejkowego i uruchomieniu filii Wydziału w Kostrzynie nad Odrą obsługa mieszkańców przebiega sprawnie i, co najważniejsze, szybko.
Zorganizowanie tego wydziału usprawnia życie mieszkańców miasta w sposób istotny, a nam zmniejsza koszty, bo nie musimy dwa razy w tygodniu jeździć i przewozić czy dowody rejestracyjne, czy dokumenty związane z pozwoleniami na budowę.
Mieszkańcy powiatu gorzowskiego bardzo aktywnie uczestniczą w organizowanych przez powiat konkursach. Ogromnym zainteresowaniem cieszył się konkurs plastyczny dla dzieci i młodzieży Powiat Gorzowski moimi oczami oraz konkurs fotograficzny dla dorosłych Natura, ekologia, przyroda.
Zorganizowaliśmy wiele imprez o charakterze plenerowym dla mieszkańców naszego powiatu.
Dożynki i powiatowe smaki to wydarzenia cieszące się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców naszego powiatu. Jest to doskonała okazja do spotkania, wspólnej zabawy, degustacji lokalnych potraw. Jest smacznie i wesoło i to właśnie dlatego te wydarzenia na stałe wpisały się w kalendarz imprez organizowanych przez Starostwo Powiatowe.
Powiat Gorzowski jest nastawiony na ciągły rozwój. Planów jest mnóstwo. Na marzec zaplanowano Kongres Sołtysów.
Uważam, że to jest genialny pomysł, ponieważ do tej pory nie było takiej okazji, żeby sołtysi z różnych gmin spotykali się i wymieniali doświadczeniami.
Rok 2015 zamknęliśmy z sukcesem, realizując wszystkie zadania określone na początku kadencji nowych władz powiatowych. Uchwalając własny, zrównoważony budżet na rok 2016, przygotowaliśmy się do realizacji zadań, które mają na celu dalszy rozwój powiatu gorzowskiego. Jestem przekonany, że Rada i władze powiatu gorzowskiego wszystkie zadania nakreślone na rok 2016 zrealizują z sukcesem.
Liczymy, że rok 2016 będzie rokiem jeszcze bardziej bogatym i przy pomocy i współudziale naszych radnych i mieszkańców uda nam się te plany zrealizować.